Zakręceni.
Och jejku, jaka moja niedola nieszczęśliwa. Tylko muszę sprzątać i sprzątać, wszędzie te kurze, bałagan. Już mam tego dosyć. Mam córkę, ona wiecznie lata i lata, nic mi nie pomoże w domu.
Mamo, mamo, ja wychodzę za mąż.
To weź tylko klucze, żebyś nie zapomniała.
Ojej, no mamo, ale ja za mąż wychodzę. Jakie klucze?
Co? Co ty chciałaś?
No.
To sobie idź, mówię, tylko wiesz, szybko wróć.
Mamo, ja wychodzę za mąż, musisz to zaakceptować.
A ojciec wie?
No nie, jeszcze nie. Ja najpierw chciałam ciebie zapytać, no bo ty jesteś dla mnie najważniejsza.
To... Oj, córko, to się go spytaj. Jak ci pozwoli, to sobie idź.
No nie, nie będę nikogo pytać, jestem dorosła i sama za siebie decyduję, nie będziecie mi zabraniać.
Och, jaka ta moja dola nieszczęśliwa. Wszystko na mojej głowie, dom, rodzina. Wiesz co, córka? Powiem ci szczerze, nie warto zakładać rodziny. To tylko sam kłopot. A wiesz co? Lepiej pozostań i nigdzie nie wychodź.
No nie, mamo, ja mam kawalera już i wychodzę za mąż.
Tylko wychodzę i wychodzę. W końcu byś sobie kawalera jakoś znalazła. Najwyższa pora.
No właśnie mam i wychodzę za mąż. I nie będę was o to pytać.
A może byś się w końcu robotę jakąś znalazła. Coś posprzątała, w domu mi pomogła.
Ale to później. Na razie mogę iść do sklepu, kupić ci coś.
E tam, nic nie potrzebuję. Tylko wróć wcześnie.
Dobrze, ale wrócę już z waszym zięciem.
Ty powsinogo jedna, wiecznie byś latała. Dziękujemy.